Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Do półkilogramowego 4% roztworu soli dosypano 20 gramów tej soli. Oblicz stężenie procentowe otrzymanego roztworu. Gdy mamy zadania, że nam coś dosypują lub odparowują, to musimy nasze dane podzielić na dwie grupy. Na pierwszą część zadania, czyli grupa pierwsza, i mamy do 0,5 kg roztworu, czyli mamy masę roztworu. 4%, czyli stężenie procentowe wynosi 4%. Dosypano i tu już wchodzimy w drugą grupę danych, czyli w drugą część zadania, że dosypali nam masę substancji 20 gramów. Ok, i teraz tak, gdy mamy dwie części takie zadania, to musimy w pierwszej części mieć każdą daną. Mamy już masę roztworu, ok, mamy stężenie procentowe też ok, ale nie mamy masy substancji. Musimy sobie zapisać wzór na masę substancji, czyli mamy stężenie procentowe razy masa roztworu przez 100%. I tutaj totalna uwaga, ponieważ mamy tutaj gramy, a tutaj mamy kilogramy, czyli nie zgadzają nam się jednostki. Zatem to zamieniamy na gramy. Ok, no i podstawiamy do naszego wzoru. 4, 500, 100. Skracamy sobie taką samą ilość zer i otrzymujemy 4 razy 5, czyli 20 gramów. Druga część zadania. Mamy masę substancji z początku i dosypaną masę substancji, czyli zaczynamy trzecią grupę, będziemy to sumować. Masa substancji to już nie 20, tylko 40 gramów, tak? Ale uwaga, jak my do tego roztworu dosypiemy masę substancji, to też nam się zmienia masa tego roztworu, tak? Czyli masa roztworu to już nie jest 500 gram, tylko 520 gram. No i teraz możemy przejść do stężenia procentowego drugiego. Ok, czyli mamy Cp2, masa substancji, masa roztworu razy 100%. No i znów podstawiamy, tylko uwaga, bo podstawiamy te nasze nowe dane.
Możemy sobie tak skrócić zera albo tak skrócić zera, obojętne. No może skrócimy sobie tak, czyli mamy 400 na 52%, a to wychodzi około 7,7%. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.